The following is a fan-based parody. DragonBall, Dragon Ball Z, and Dragon Ball GT are all owned by Funimation, Toei Animation, Fuji TV, and Akira Toriyama.
Odcinek 10, część 3.
Please support the official release.
Wiesz co?
You know, at a time like this, I really only have one thing to say to you.
W takich chwilach mam ci do powiedzenia tylko jedną rzecz.
Big slap!
Klaska.
And as for the rest of you, I'm going to end this with a big bang!
A co do pozostałych, skończę to z wielkim wybuchem. Czy coś w tym stylu.
Kind of attack.
Oj, to się nie skończy dobrze.
This isn't gonna end well.
No, chyba kpicie sobie ze mnie.
Oh, you have got to be kidding me! They're still alive?
Oni wciąż żyją? Do diabła z tym.
Oh, to hell with it!
Może i nie zostało mi na tyle energii, by zabić was wszystkich równocześnie, ale wciąż mogę was zabić bez najmniejszego problemu.
I may not have enough energy to kill you all at once, but I can still kill all of you without any trouble!
Ty!
You cut through my armor!
Przeciąłeś mój pancerz. To był dar od mojego ojca.
This was a gift from my father!
Sorry, stary.
I'm sorry, I'm sure your father was a great man.
Jestem pewien, że twój ojciec był wielkim człowiekiem.
I'm sure your father was a great man.
I hated my father!
Nienawidziłem mojego ojca.
Oh, well then I'm sure your father was a total prick.
Cóż, w takim razie jestem pewien, że twój ojciec był totalnym kutasem.
Oh, well then I'm sure your father was a total prick.
Jak śmiesz mówić o moim ojcu w ten sposób?
How dare you talk about my father like that? <laughs> Finally, I can just sit back and enjoy myself.
Wreszcie mogę po prostu usiąść i się rozkoszować.
No cares in the world.
Żadnych trosk. Mogę wykańczać tych bezużytecznych kretynów cały dzień i...
Just beat these worthless brings all day long, and I think I'm forgetting something.
Myślę, że o czymś zapomniałem. Oż jasna cholera!
Oh, damn it, the kid, that's right!
Dzieciak!
Oh, wait, I'll just become the mighty Ozaru and...
Chwila! Po prostu zostanę wielkim Ozaru i...
Wait, I don't have my tail!
Zaraz. Nie mam ogona! Ten tłusty bydlak mi go odciął.
This fat bastard cut it off!
Nie, nie, przestań!
No, stop it! Stop it, damn you!
Przestań do cholery!
Why?
Czemu wy po prostu nie zginiecie?
Why won't you people just die?
Yeah! Gohan się przemienił! Uratuje nas wszystkich! O nie! Gohan się przemienił! Zabije nas wszystkich!
Gohan?
Gohan? Tu tatuś.
This is Daddy. I know you're angry right now, but you have to focus your anger.
Wiem, że jesteś zły, ale musisz skupić swój gniew. Pamiętasz Ikariusa?
Remember Icarus? He did it.
On to zrobił.
Oh, that's bullshit!
Gówno prawda. Nie zabiłem ani jednej rzeczy, od kiedy jestem na tej zapomnianej przez Boga planecie.
I haven't killed a damn thing since I got to this godforsaken planet!
Nie to, żebym nie próbował.
Not for lack of trying, mind you. Hey, fat ass!
Ej, grubasie, może temu też chcesz odciąć ogon?
You want to take out this one's tail, too? Fine!
Dobra, zrobię to sam.
I'll do it myself, then! <laughs> I did it!
Udało się.
I'm the best around!
Jestem najlepszy, dookoła. Nikt mnie nie zamierza zdołować.
No one's ever gonna keep me down! No.
Strzaskany i połamany pod nieprzytomnym nagim dzieckiem. Ta, nic tu po mnie. Więc panie Spock, co pan myśli o tym statku?
So, Mr. Spock, what do you make of this ship?
Ser, to dalece nielogiczne nazwać tą rzecz statkiem.
Well, sir, I would find it highly illogical to refer to this as a ship. The spherical design incorporates no propulsion system.
Jej okrągły kształt nie zawiera żadnego systemu napędu. To wygląda bardziej na orbitujące naczynie albo satelit.
It looks more like an orbiting vessel incorporates no propulsion system or a satellite.
Spock. Dobra, po prostu doczołgam się do statku.
I'm gonna fly back to Frieza Station, and I'm gonna sleep this off like a bad hangover.
Dolecę do stacji Frizy i prześpię to, niczym bardzo złego kaca.
Huh?
Nigdzie się nie wybierasz.
You're not going anywhere! You think you can kill all of our friends and threaten our lives?
Myślisz, że możesz od tak zabić naszych przyjaciół, grozić nam śmiercią i po prostu odlecieć?
Just leave? Would you be surprised if I said yes?
Zdziwiłbyś się, gdybym powiedział tak?
I'm going to end this!
Zakończę to.
And you!
I ciebie w tej chwili.
Right now! Now die!
Gin.
Krillin! Wait!
Krillin.
Vegeta, are you sorry?
Vegeta. Czy jest ci przykro?
What?
Co?
If you say you're sorry, Vegeta, then you can leave.
Jeśli powiesz, że ci przykro, Vegeta, to możesz odlecieć.
You can't be serious. What are you talking about, Goku?
O czym ty mówisz, Goku?
He killed all our friends!
On pozabijał wszystkich naszych przyjaciół.
But Krillin, if he's sorry, truly sorry, then there's nothing we can do.
Ale Krillin, jeśli jest mu naprawdę przykro, to nie możemy nic na to poradzić.
I'm sorry.
Jest mi przykro, tak, bardzo przykro.
Yep, totally sorry. I just feel terrible.
Czuję się okropnie. Wypuść go, Krillin.
Let him go, Krillin.
Ale Goku!
Goku!
Tak, jest mi bardzo, bardzo przykro.
Yes, I'm very, very, very sorry.
Że jeszcze wszyscy żyjecie, frajerzy. Au, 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 boli, gdy się śmieję. I tak nasi bohaterowie patrzyli w przestrzeń, kiedy ich bitwa wreszcie zakończyła się ich zwycięstwem.
And so our heroes looked towards the sky, their battle finally over and victory on their side.
Wielu poległo, wielu nauczyło się ciężkich lekcji, a ja zarobiłem 100 tysięcy.
Many lives were lost, many lessons were learned, and I made out with a cool 100 thou.
Ty oszuście i sukin, nie słyszę i nie obchodzi mnie to.
Can't hear you, don't care. Now, where was I? How will our heroes bring back their fallen compatriots?
A teraz gdzie ja to... Jak nasi bohaterowie wskrzeszą swoich poległych towarzyszy?
What new dangers will present themselves? Has anyone really not seen this show already?
Jakie nowe niebezpieczeństwa się ujawnią? Czy jest ktoś, kto jeszcze nie widział tego serialu?
Find out in the next season of Dragon Ball Z Abridged.
Przekonajcie się w następnym sezonie.
They've broken my body.
Złamali moje ciało.
I failed in my mission to find the Dragon Balls.
Nie udało mi się znaleźć smoczych kul.
I even lost my tail.
Straciłem nawet mój ogon.
But at least it can't get any worse from here.
Ale wreszcie. Nie może być już gorzej. Już nie. Vegeta? Vegeta.
What?
Co? Nawiedzam cię. Koniec sezonu pierwszego.
Jada, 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 Go Snapper! Yeah, there's something strange in your neighborhood. Guess who it is? Go Snapper! If there's something weird and it don't look good, guess who it is? Go Snapper! Here we go. Jada, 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 Jada. I know you love me as a go. Jada, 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 Jada.
Lektor Seiyū.